Siemanko, z tej strony Zephyrialis, witam was w kolejnym odcinku z serii Od zera do bohatera. Jak widzicie, stawiam teraz głównie na tę serię, bo najszybciej mi schodzi z przygotowaniem tych odcinków dla was na YouTube'a, ze względu na to właśnie, że się przeprowadzam, potrzebuję na razie czegoś szybkiego, a wrócimy do tematu jeszcze na pewno w momencie, kiedy będę miał już ustatkowaną sytuację i wtedy coś pojawi się z Minecrafta. Już mam jakiś konkretniejszy plan, teraz będzie realizowany w ciągu najbliższych tygodni lub miesięcy, zobaczymy. W tym momencie, moi drodzy, niechciane sąsiedztwo, wykonamy sobie misję na gobliny, a księgę wśród guli, tę zaginioną księgę, poszukam sobie tak naprawdę albo poza odcinkiem, albo przy okazji wykonywania misji, jeśli dalej ona istnieje, na polowanie na gulę. Ona była w Ithan, na ten moment ona nie jest na 34 level, nie spotkałem się z nią tam, bo przeleciałem się szybko zobaczyć, czy jeszcze ta misja jest na ten level. Nie jest, więc będę grzebał, czy ona jeszcze istnieje. Jeśli istnieje, to nagram wam odcineczek właśnie z polowania na gulę i dowódcę guli podczas wykonywania misji od razu Zakonu Równowagi. A w tym momencie robimy gobliny, moi drodzy. I tutaj bardzo dużo zarobimy, bardzo dużo zarobimy, ponieważ tak jak mówię, wzięcie na itemki z goblinów jest olbrzymie. Jak tylko powstał świat Aether i jak tylko udostępniono nowe mapki goblinów, masowo gracze rzucili się na nie i masowo skupywali itemki. Potrafiłem sprzedać śmiało 30 czy 50 itemków w pierwszy dzień od wrzucenia ich na aukcję, więc to jest naprawdę spoko opcja. Więc staramy się właśnie teraz co nieco z nich zarobić, przy okazji podekspić w fajnym ekspowisku, bo gobliny zawsze były przeze mnie lubiane. No i wiadomo, wykonamy misję, więc przy okazji troszeczkę expa za misję dostaniemy. Goblinów jest dużo do ubicia, więc nie ma opcji, że nas wydymają tak jak z gulami i myślę, że dostaniemy porządną ilość expa za to zadanie. Myślę, że koło 30k to gładziutko wyciągniemy. Więc bijemy sobie na spokojnie. Gobliny mają też fajne elitki 2, czyli najpopularniejszy w Margonem Władca Rzek oraz jest, nie pamiętam jak on się nazywał, ale jest też jeden goblin właśnie Elita 2, z którego też fajne itemki dropią. Zdarza mi się na którejś postaci stać na tej elicie. No i całkiem przyjemnie się ją bije, więc spoko. O, tarcza wbiła i jakoś będzie leciało, dobra. Tutaj te itemki już śmiało można wystawiać nawet po 20k na dobrą sprawę, bo one i tak się sprzedadzą. Tak jak mówię, wzięcie jest olbrzymie. Co tam u was? Ten odcinek najpewniej wchodzi w niedzielę. Czyli ja w tym momencie, kiedy on jest udostępniony, ja go zaplanuję, to jestem już w trasie. Jadę moim autkiem świeżo porobionym specjalnie pod kątem wyjazdu. Jadę w tym momencie w stronę Poznania. Może właśnie mam przerwę na jakieś jedzonko i tak dalej gdzieś w trasie, o ile gdzieś tam coś jest, ale zazwyczaj przy autostradach są jakieś maki czy coś. Powiem wam, to jest wielki moment w moim życiu, bo to jest pierwsza moja stała przeprowadzka. Zazwyczaj jak gdzieś się przenosiłem, no raz miałem okazję do Lublina na studia, to była ta perspektywa, że będę wpadał co chwilę i że rzeczywiście kiedyś prawdopodobnie wrócę. A w tym momencie jest perspektywa, że będę wpadał co chwilę, ale już raczej na stałe do siebie nie wrócę, więc to jest dla mnie coś całkiem nowego. Dzisiaj się pakuję. Dzisiaj się pakuję już na ten wyjazd. Dzisiaj właśnie odbieram też autko od mechanika, więc będę od razu rzeczy sobie przenosił do autka. Tak naprawdę jak skończę nagrywanie, to już będę powoli się szykował do tego pakowanka. No i co? No, jeśli ktoś z Was ma doświadczenie przy przeprowadzkach, możecie mi rzucić info, jak to tam u Was wyglądało. I jak Wy się odnaleźliście w nowym miejscu. Ja będę musiał się z Poznaniem zapoznać. Troszeczkę już tam parę razy byłem, ale nie znam go jakoś ideolo. No i właśnie nie wiem, jak się tam odnajdę. Mam tam trochę znajomych już na dzień dobry, więc chociaż tyle. O tyle łatwiej mi będzie się tam odnaleźć, poznać jakichś ludzi poprzez znajomych, którzy już tam mieszkają od lat albo też od niedawna, ale już mają tam znajomych. No ale trzeba właśnie tworzyć nowe znajomości, nowe więzi z ludźmi i zobaczymy, jak to wyjdzie w moim przypadku. Z tego co wiem, to dość łatwo idzie mi nawiązywanie kontaktów z nowymi ludźmi, więc chyba nie będzie wielkiego problemu. No ale na początku jakiś stresik chyba będzie, jak się przeniosę. Zobaczymy. No i w nowym miejscu, jak już się właśnie ustabilizuję, ustatkuję, to też zaczną się pojawiać z powrotem odcinki jakiekolwiek na YouTubie, bo na ten moment będę stawiał na to właśnie, żeby skupić się na tym, żeby tam się jakkolwiek na początku odnaleźć. Jest szansa, że ja do przodu nagram kilka odcinków, jak będę miał wystarczająco czasu do tego, To jest szansa właśnie, że nagram kilka odcinków do przodu, żeby coś tam wam wpadało, jak ja... Ojej, jej, jej. Brzydkie lagi się robią. Że coś wam nagram w momencie, kiedy już tam będę, że jeszcze coś będzie wpadało. No ale zobaczymy. Będę się starał. 35 poziom. Jak łatwo. Otwórzmy sobie skrzynkę. I co my tu mamy? 20k złota. Błogo, teleport do Eder. No i wiadomo, kolejna skrzynka. Błogo włączamy. Chociaż nie jest mi jakoś bardzo potrzebne na goblinach, ale oj tam. Wzmocnimy się trochę. Tutaj jest ta mapka, gdzie jest ten fajny goblin. A tam na górze, gdzie jest cała masa graczy, znajduje się, respi się władca rzek. Więc całkiem spoko. Jak zwykle jest oblegany przez, że tak to ujmę, fanów. Morwowe przejście, tam też jeszcze są gobliny. I tam chyba ta babeczka idzie. Nie sądzę, żeby szła do władcy rzek, tym bardziej, że to chyba niżej się schodziło. Dobra, może nie będziemy sobie jakoś za bardzo z nią wchodzić w drogę, jeśli tu jest dużo goblinów, a jest dużo. To no ja też nie zamierzam tutaj dzisiaj za długo ich bić, więc myślę, że jakoś się z nią podzielimy miejscem, gdzie ona sobie najprawdopodobniej przychodzi expić, a ja wykonywać misję. Zostało mi 3 władców krzewu i myślę, że typowo po tych władcach krzewu zakończę działania na tym terenie. Nie lubię podkradać komuś ekspowiska, bo wiem, jak to jest, kiedy właśnie ktoś podkrada ci ekspowisko albo po prostu ci się podkrada twój teren. O, tu jest już przejście z goblinów na orków. To jest fajne, że tak usprawnili tutaj przemieszczanie się, no bo dawniej po prostu na logikę. Jeśli jakaś mapka jest obok jakiejś mapki, to powinno dać się przejść z tej mapki do drugiej. A tutaj się nigdy nie dało, więc fajnie, że na logikę zrobili to w ten sposób, że da się w tym momencie tam przejść. No i co? Właśnie to mnie tak zastanawiało też parę razy, że są jakieś tam, nie wiem, mapki. O, tu będzie poszukiwanie też zaginionego zakonnika, na pewno na tym levelu, na którym już jestem. Są mapki, gdzie są na przykład jakieś mocniejsze potworki i te mapki na przykład są bardzo blisko miast, ale nie ma żadnego dojścia do nich, tylko jest to w jakiś sposób utrudnione i to jest dla mnie na przykład trochę dziwne, bo z jednej strony wiadomo, no, kto by chciał iść prosto z miasta do jakichś mocniejszych potworków, a z drugiej strony powinno się dać przejść. W końcu to jest blisko. No ale trudno. W tym momencie coraz więcej się tych przejść przejawia. Tutaj pojawia, nie przejawia. Tutaj powinno być chyba jeszcze przejście też w stronę mapki orków.
No ale kto wie, może kiedyś się pojawi. Tak czy siak zawsze mi się podobał świat Margonem. Liczę, teraz trafiłem gdzieś na Instagramie na jakieś konto, gdzie pokazują jakieś tam zarówno teorie, jak i inne tego typu rzeczy związane z Margonem, czyli jakieś teorie przewidywania, albo coś, co miało być wprowadzone, a nie zostało. No i przypomnieli mi o istnieniu Elancji, która też pojawia się w kilku questach. I właśnie, że miała być dodawana kraina Elancji do Margonem, ale projekt ucichł, usechł kompletnie i nic więcej na ten temat już nie wiadomo. Pewnie nie będzie po prostu ostatecznie wprowadzona. Ale trochę szkoda, bo fajnie byłoby zobaczyć jakiś kolejny wielki teren w Margonem. No ale cóż, nie ma łatwo. Może by się pokwapili do tego, żeby ewentualnie elancje i tego typu rzeczy udostępnić na wyższe levele, czyli ekspowiska na levele, na które jeszcze nie ma tych ekspowisk. To byłoby całkiem spoko, bo wiem, że ekspowiska się obecnie kończą chyba gdzieś na 300 levelu lub delikatnie po nim. Czyli dla graczy, którzy chcieliby iść jeszcze dalej, trochę słabo. Ponieważ były zapowiadane chyba kiedyś ekspowiska do levela 400, a one się nie pojawiły, więc liczę, że się pojawią, bo ja co prawda nie pędzę i zanim ja dobiję do 300 levela na głównej postaci, to minie jeszcze pewnie z parę lat, bo jak wiecie, ja nie biegnę na ekspowiskach do tego, żeby, nie wiem, w 100 dni mieć 300 level. Mugusowy się tego podjął, chyba żeby właśnie 180 dni, czy coś takiego, jeśli się nie mylę. To była bardzo fajna seryjka, pozdrawiam cię, Mugusowy, wiem, że któreś z moich odcinków widziałeś, więc jeśli to widzisz, to pozdrawiam cię serdecznie, bo fajną seryjkę robiłeś, fajnie się oglądało live'y właśnie, jak robiłeś jakieś daily. No i tak, no ja nie jestem z tych biegaczy, że tak to ujmę. Odbieramy expa, moi drodzy, i tyle na dzisiaj. O, to lokowie będą na następnym levelu też. Dobra, tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.